Sport jest jedną z najważniejszych dziedzin życia wielu młodych ludzi, także tych, którzy w lipcu przyjadą na spotkanie z papieżem Franciszkiem. Po raz pierwszy w historii Światowych Dni Młodzieży, właśnie tu, w Krakowie, zostanie zorganizowany festiwal sportu, w ramach którego nie zabraknie piłkarskiego turnieju Copa Catolica.
Uh, me, together with the group of yes, uh, teams registered from different countries like Colombia, Argentina, Italy, uh, Sweden, Nigeria, Liban.
Wraz z sekcją Festiwalu Młodych pracujemy nad promocją tego wydarzenia. Mamy zgłoszenia z różnych krajów: Kolumbii, Argentyny, Włoch, Szwecji, Nigerii czy Libanu.
Cała impreza odbędzie się na terenie nowohuckiej Comcom Zone. To właśnie tam spragnieni ruchu i emocji pielgrzymi będą mieli okazję grać i kibicować.
Młodzi ludzie zaangażowani w kościele to są kojarzeni z takim, nie wiem, słodkim ciepełkiem, że oni nie mają takiej w sobie siły, energii, powiedziałbym nawet czasami agresji sportowej. Myślę, że ten festiwal sportowy w jakiś sposób może zmienić też obraz Światowych Dni Młodzieży, że są młodzi z krwi i kości.
Oprócz turnieju Copa Catolica pielgrzymi będą rozgrywać mecze streetballu. Odbędzie się też turniej breakdance.
Really want that uh, the teams bring their friends and I don't know, girlfriends, family, everything to motivate and support the team to play, and also to take part in the different activities that is gonna have.
Bardzo chcemy, żeby zawodnicy zabrali przyjaciół, dziewczyny, rodzinę, wszystkich, żeby wspierali ich i motywowali do lepszej gry, ale też żeby wzięli udział w innych dyscyplinach, które rozegramy.
Turnieje mają być nie tylko przyjemnością dla uczestników i pielgrzymów, ale też nauką życia na zasadach fair play.
We want to teach that even if you lose, you have to learn how to lose.
Chcemy pokazać, że nawet jeśli przegrywasz, to musisz się nauczyć, jak to robić.
So we are sure people are gonna have uh, motivated to win.
Jesteśmy pewni, że wszyscy będą mieli motywację, żeby walczyć, ale to nie spowoduje, że zapomną o pomocy innym, jeśli będzie to konieczne.
You're gonna have the uh, hot blood, we say like that. But you're gonna have like people to help if you have anything. Uh,
Aby zgłosić się do udziału w Copa Catolica, trzeba być zarejestrowanym w systemie S D M pielgrzymem. Zgłoszenia trwają do końca maja, a wszyscy, którzy nie zdążą przed tym terminem, mogą dołączyć do turnieju jako kibice.
the sports, it's a it's activity that's uh, nowadays in our young people, and we want to reach the young people.
Sport to aktywność, która łączy. Chcemy wzbogacić młodych ludzi, dlatego pomyśleliśmy, że Światowe Dni Młodzieży to wspaniała okazja, żeby zorganizować takie sportowe wydarzenie, żeby promować sport, pokazywać, jak ludzie czerpią z niego radość, a także uczyć, jak sport może być wartościowy.
So that's why we think that the World Youth Day is a really good opportunity to make such uh, events in the sports and to promote sports. And also people enjoy the sports and
Polscy kibice nieraz dali się poznać jako najlepsi na świecie. Festiwal sportu jest kolejną imprezą, na której będą mogli zaprezentować swoje umiejętności. Dla Telewizji Polskiej Piotr Ćwik, J P dwa T V.
Od kilku miesięcy na antenie Telewizji Polskiej pojawiają się programy produkcji J P dwa T V, telewizji Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie.
Cotygodniowy, pięciominutowy program to praca kilkunastu ludzi, a wszystko zaczyna się tutaj, na Franciszkańskiej jeden.
Zajrzyjmy do centrum dowodzenia i zobaczmy, jak wygląda telewizyjna praca od kuchni.
Codziennie zaczynamy od burzy mózgów, profesjonalnie zwanej kolegium redakcyjnym, któremu przewodniczy nasza szefowa i wydawca, pani Paulina. Pani Paulino, co teraz omawiacie?
Omawiamy teraz kolejne tematy do S D M Wiadomości i Dzienniczka dwa tysiące szesnaście. Jak zawsze mamy tu taką małą burzę mózgów i, i planujemy po prostu kolejne wydania, sprawdzamy tematy już zrobione. Próbujemy wszystko wcisnąć w kalendarz, tak żeby reporterzy i operatorzy J P dwa T V przy okazji mogli chodzić na swoje obowiązkowe zajęcia, co jest trudne, ale jakoś się staramy. Z tego co wiem, J P dwa T V jest najprężniej działającą telewizją uniwersytecką w kraju, więc dzisiaj oficjalnie mogę Wam wszystkim powiedzieć, że jestem z Was bardzo, bardzo dumna. Dziękujemy.
To dzięki pracy redaktor naczelnej J P dwa T V nasze ekipy pracują jak w szwajcarskim zegarku, a skoro już mowa o czasie, to właśnie on depcze po piętach każdej ekipie telewizyjnej.
Skończyłem właśnie zajęcia z realizacji obrazu telewizyjnego. Wiadomo, oprócz tego, że pracujemy, no to trzeba jeszcze kiedyś znaleźć czas na to, żeby studiować. Przed chwilą umawiałem się na krótki wywiad do Łagiewnik. Mam tam być w sumie za, za godzinę, <laughs> ale jeszcze nie wiem, jak to zrobię.
Kiedy już mamy plan działania, udajemy się w teren, by zmienić plany w praktykę.
Podstawą każdego materiału telewizyjnego są dobre zdjęcia, które są zadaniem operatora, dlatego cieszy mnie fakt, że jesteśmy tutaj niezbędni.
Dlaczego warto być reporterem?
Bycie reporterem jest jak ciągła teleportacja. Zawsze trzeba znaleźć się w centrum wydarzeń i właśnie to jest takie fantastyczne.
Każdy kolejny materiał ekipy J P dwa T V to kolejne doświadczenia. Początki bywają trudne.
Ostatni spot S D M-u, z którego obrazkami zostawiamy Państwa na do widzenia.
Ale my uczymy się od najlepszych.
W J P dwa T V wiemy, że teoria jest bardzo ważna, ale my wolimy praktykę, czyli trochę taką zabawę na żywym organizmie. Samodzielnie więc szukamy tematów, nagrywamy, montujemy, no i bywa, że próbujemy aż do skutku.
Kiedy już mamy wszystko, siadamy do montażu.
Kiedy zaczęłam swoją przygodę z montażem, yy, około minuty materiału yy, montowałam dziesięć godzin. Yy, także to nie jest taka wcale prosta sprawa, jakby się mogło wydawać, yy, ale jeśli się trenuje, to można dojść naprawdę do perfekcji. Minuty materiału montuję w godzinę, a może nawet mniej.
Z gotowym materiałem jedziemy prosto na Krzemionki, do siedziby Telewizji Polskiej w Krakowie, gdzie pan Jacek ostatecznie szlifuje nasze materiały, by co tydzień na antenie T V P mogły ukazać się wiadomości S D M oraz Dzienniczek dwa tysiące szesnaście.
Z przyjemnością patrzę, jak się rozwijacie, z przyjemnością patrzę ja na to, jaką macie ciekawość świata, a to moim zdaniem jedna z najważniejszych cech dobrego dziennikarza. I oczywiście, że te materiały wciąż jeszcze są trochę chropawe, ale mają taki walor świeżości, młodości, To mnie się bardzo podoba.
Dziewczyny, czym jest dla Was dzienniczek?
To już chyba takie nasze oczko w głowie. Z pół roku temu złapałyśmy tego bakcyla, no i to cały czas trwa.
Jeździmy po całej Polsce, szukamy współczesnych miłosiernych i mamy z tego naprawdę dużą frajdę.
Jestem dumny z naszych studentów, wspaniałych młodych ludzi, którzy nie tylko z pasją i młodzieńczym entuzjazmem, ale bardzo profesjonalnie nie tylko informują, ale promują ducha Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.
To, co pokazaliśmy Państwu, to tylko przedsmak tego, co zobaczą Państwo w lipcu.
Bo w czasie S D M będziemy z Państwem codziennie w T V P.
Zobaczą Państwo nas w telewizji, w internecie, na smartfonach i tabletach.
Bądźcie z nami, Sylwia Micyk i J P dwa T V.
i Łukasz Krasny